Witajcie! Na szybkości pojedziemy rozsiać mocznik na pszenicy country, bo się ciemno zaczyna robić. O kurde, Jarek, nowy lejek. No zgadza się, powiem wam. Nowy nabytek od znajomych, kurde. Po taniości, jak to się mówi. A tamten już był przyrdzewiały trochę, oczywiście tamten będzie dalej, ale ten ma plastikowe to to. Czy będzie wytrzymały i dobry, się zobaczy. Nic, będę ładował, to kurde, pogadamy jeszcze. Tymi wariatorami się steruje. Otwieranie, zamykanie. To kółko to chyba rozbija, jakby bryły były czy coś, żeby się nie sypały. To też jest plastikowe, co mnie trochę zdziwiło. Chyba po to, żeby rdza tego nie jadła. Ale kto to wie? U mnie w tym starym metalowym to tu rdza zjadła trochę od spodu. No to się... I się tu sypało. No i w tym starym jeszcze to zamykadło się zepsuło. To by można było pospawać, ale mówię, kurde. A, będzie nowszy to. To i ładniejszy. A byłem esiokiem zobaczyć, czy nie jest za mokro. To żeby was nie zanudzić, jak tu nasypuję, to sobie zobaczcie, jak, jak pojechałem na pole. O, to... Zobaczymy, jakie esiok ślady zostawił. No trochę zostawił. A ja nie mam ścieżek technologicznych, to nie chcę psuć zboża. To po co, Jarek, tu wjeżdżałeś esiokiem? No a jakbym od razu przyjechał trzydziestką? Tak to esiokiem się sprawdzi i cześć. Pokażę wam, jak się drzewo zawaliło. Idealne na huśtawkę by było teraz. Dobrze, że wysoko, to ciągnikami da się pod nim jeździć.
O, to, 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 to. Ach. Nie wiem, czy nie będzie trochę za mokro. Widzieliście po esioku. Trochę śladów zrobił. Tam mam hektar. To chyba starczy dwieście kilo. Teraz to już jest dwieście dwadzieścia. Czekałem trochę, bo wiatr był. Nie chciałem w wiatr siać. Ale musimy się śpieszyć, bo już padać zaczyna. Jeszcze podniosę do góry, pokażę wam, jak absolutnie czegoś nie robić. Ja mam wałek starego typu na taką przystawkę. Ale tu się tej przystawki nie da zamontować, więc absolutnie nie róbcie tak, jak ja teraz chciałem wam pokazać, jak nie robić. Na jakieś takie kurde druciki, śrubeczki, bo to jest, no to jest bardzo niehalo. Jakby to spadło, to psuje traktor. No już nie mówić, że wałek nie ma osłony, ale to wiadomo, standard. Także co mnie czeka? Wymiana wałka na ten nowocześniejszy typ. Jedziemy. Nie, w kabinie dobrze, przynajmniej wiatr nie wieje. No, ale mimo, że pora późna, to, to jeszcze wiatr się utrzymuje. No i co, jakoś to trzeba równomiernie wysiać. Ale jak jest? Fajnie? No to dobrze. Jak kabinę zakładałem dźwigiem, to zapomniałem dokręcić mocno tej śrubki przy kominie i dlatego spadła. Dobra, siejemy. Rozsiewamy. Wałek. Nie za dużo, nie za mało.
Muszę jedną ręką cały czas trzymać, bo coś tam się poluzowało. Aj, aj, aj. I się samo zamyka. Dobra, staniemy. To wam powiem, co się stało. Zgasimy dziada. Tak to ładnie się rozsiewało, tylko... Tylko tu jest coś za luźno. Ta śruba popuściła i wtedy zaczęło się to grawitacyjnie zamykać i musiałem jedną ręką trzymać w pewnym położeniu. Ale nic, jak się tutaj może dokręci porządnie, to będzie trzymać. I dlatego z wami nie rozmawiałem, jak rozsiewałem, bo musiałem pilnować, żeby mniej więcej równo jeździć. Chociaż na pewno są miejsca, gdzie jest cieniej, a gdzie jest grubiej. Bo to jak się cały czas patrzy praktycznie do tyłu, to... No ale przecież nie będę zjeżdżał po dwie siedemnastki do domu. Jeszcze nie zamontowałem tutaj skrzynki narzędziowej, stąd brak kluczy. Ale koła i tak bardzo szkód nie narobiły. Myślałem, że będzie gorzej. A chciałem to dzisiaj rozsiać, bo nadają lekkie jeszcze opady, więc to się ładnie rozłoży. Nawet światła są postojówki z przodu. I chyba jedno z tyłu nawet. Nie, tylko z przodu. <laughs> Tu jest też podpięcie na hydraulikę, żeby tym sterować. Jest przewód. Czy na pneumatykę. Także na dzisiaj to by było na tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!